Cześć! W tym odcinku chciałbym Wam pokazać najczęściej używane funkcje i narzędzia w programie Photoshop, które będą przydatne do wykonania egzaminów zawodowych z zawodu technik fotografii i multimediów oraz technik grafiki i poligrafii cyfrowej. Mam tutaj wczytane zdjęcie samochodu do programu Photoshop i teraz tak, w palecie, znaczy w zakładce, przepraszam, warstwy, e, mam tą warstwę jako tło, ale tło zablokowane, czyli to jest takie pole, powiedzmy, nieedycyjne. Żeby to odblokować, wystarczy kliknąć sobie tą kłódeczkę lewym przyciskiem myszy, e, tło zamieniło się na warstwę i teraz możemy śmiało na tym pracować. Zacznijmy od takich najprostszych rzeczy, czyli zmiana nazwy warstwy. Dlaczego musicie zmieniać warstw, nazwy warstw? Łatwiej się dzięki temu nawiguje, pracuje, a potem w kolejnych etapach będziecie mieli, będziemy robili coś takiego jak maski przycinające, czy, tak, czy też ja to nazywam może takim jakby dziedziczeniem poszczególnych warstw jedna do drugiej. I dzięki temu nazewnictwu będziemy mogli łatwo wszystko pogrupować i na tym pracować. Czyli tak, klikam dwa razy na tekście, podświetla mi się na niebiesko i nazywam to samochód. I teraz tak, kolejna rzecz. Jak kliknę prawym przyciskiem myszy na tej warstwie samochód, najczęściej takim używanym menu czy też opcją są to właśnie te opcje mieszania. Jak uruchomię, to mi się pokazuje, to pokazują te style warstwy. Jak to zrobić, jak tam wejść szybciej, żeby nie klikać prawym i tutaj nie wyszukiwać tego panelu opcji mieszania? Ano po prostu wystarczy dwa razy kliknąć na tym szarym pasku tutaj lewym przyciskiem myszy poza obszarem tekstowym i otwierają nam się style warstwy. I teraz możemy na nich śmiało pracować. No i teraz tak, jak już mam otwarte te style warstwy, to może tutaj je omówię. Jeszcze może wstępnie dodam jakiś tekst, czyli nie wiem, tutaj może to jest samochód Kia Ceed. Niech tak będzie. Powiększę sobie ten napis. No i teraz tak, wejdę dwa razy w tą warstwę i bardzo często w egzaminach jest wykorzystywana opcja faza i płaskorzeźba.
Tutaj należy zwrócić uwagę na te opcje wszystkie. Czasami trzeba, tutaj jest takie kółeczko, gdzie dopasuje, dopasowuję kąt. Jak widzimy, jak zmieniam kąt, czyli zmienia mi się tutaj kąt padania tej fazy na tekst. Rozmiar, czyli też zmieniamy głębię, czy tak też odległości. Zmięk, czyli tutaj takie robi się, widzimy, ostre lub takie bardziej miękkie te światło na tej fazie i płaskorzeźbie. I głębia, czyli taka też wzmacniam po prostu jakby, jakby ostrość tej fazy. Tutaj mam jeszcze różne opcje, o których bardzo często yy, uczniowie zazwyczaj zapominają po prostu, tak? Czyli mamy fazę zewnętrzną, ona działa na zewnątrz, tak? Czyli jak chcę zrobić taki napis a la, nie wiem, mural wtopiony w ścianę, no to jak widzimy teraz jest taki efekt fajny osiągnięty, że dopasowało się kolorystycznie do tego e, muru, ten taki, taka obwiednia, taki obrys e, tej fazy. I również możemy sobie to doregulować, rozmiar i tak dalej. Faza, nie wiem, płaskorzeźba, tak? Też tutaj inaczej to będzie działało. Każdą z tych opcji należy sobie już we własnym zakresie po prostu przetestować, posprawdzać, zobaczyć, jak to działa, do czego możemy to wykorzystać. Najczęściej używaną jest właśnie w przypadku tekstu ta opcja faza wewnętrzna. No i tu musimy odpowiednio tymi suwaczkami sobie ją dostroić. Zazwyczaj jest bardzo podobne ustawienie teraz, jak ja mam. No może jeszcze troszkę tutaj. O, coś takiego, takie ustawienie, trochę może za mocno to zrobiłem, tak? O, takie ustawienie w egzaminach zawodowych. Kolejna rzecz, na razie wyłączę tą fazę płaskorzeźbę, to obrys. Obrys również też jest częsta, często ta kwestia pomijana, bo możemy zrobić obrys na zewnątrz, obrys wewnątrz, do środka i za każdym razem to wygląda inaczej. Może kwestię obrysu pokażę na przykładzie prostokąta, bo to jest najczęściej popełniany błąd. I powiedzmy, mam jakiś tam prostokąt, czy też ramkę, czy też wypełnienie i dla tego prostokąta chcę stworzyć właśnie obrys. I częstym błędem popełnianym przez właśnie uczniów jest wykonywanie fazy na zewnątrz lub do środka. Dlaczego? Dlatego, że albo nam ramka z tej strony ginie, ewentualnie jeśli to będzie Illustrator lub InDesign, to ramka będzie wychodziła poza obszar roboczy na spad. W tym przypadku musimy pamiętać, żeby to była ramka do wewnątrz, tak?
I też zmieniamy sobie tutaj rozmiar tego, tak? Tutaj możemy kolor, ramka może być gradientowa na przykład i tak dalej. Ok, ale wracając teraz do tekstu, znowu obrys i jeśli wybiorę sobie obrys do wewnątrz, no to zobaczcie, co się dzieje, tak? Ten tekst nie jest dosyć ładny, a już zauważyłem, że takie błędy są właśnie popełniane na egzaminach zawodowych, że ktoś każe zrobić obrys, obrys jest tworzony, ale do wewnątrz, tak? Czyli nieprawidłowo. Na egzaminach w dziewięćdziesięciu, powiedzmy dziewięciu procentach ten obrys będzie tworzony właśnie na zewnątrz, tak? I odpowiednio o odpowiedniej grubości. Kolejna rzecz to gradient. Jeśli chodzi o gradient, w Photoshopie możemy go stworzyć na kilka sposobów. Może pokażę tak. No pierwszy sposób to, tak jak przed chwilką widzieliście, wchodzę w opcję mieszania i tutaj dodaję sobie gradient, wchodzę w edycję gradientu i teraz tak, klikając poniżej tego paska dodaję nowy kolor, mogę go edytować tutaj, lub jak go chcę usunąć, łapię za to i przyciągam w dół. Łapię i przyciągam w dół i mi ten kolor ginie. Jeśli zależy mi na tym, żeby uzyskać przezroczystość tego gradientu, czyli od, powiedzmy to usunę od takiego fioletowego do przezroczystości, to klikam tu w tym miejscu i krycie ustawiam na zero, tak? I mam. No ale jak widzimy, nie wykonało się ta przezroczystość, bo od tego fioletu, znaczy poszła przezroczystość do końca, ale kolor tła to był i tak jakiś tam powiedzmy lekko fioletowy. Jak zmienię sobie kolor, to widzimy, że tu się zmienia, tak, czyli przezroczystość jest, ale ona działa tylko w taki sposób, że przykrywa nasz tekst. Dobra, i teraz tak, kolejny, kolejna metoda na uzyskanie gradientu. Tutaj może sobie zrobię tak prawym i wyczyść styl warstwy. Dobra, teraz mamy tutaj w tych opcjach możemy wybrać również gradient. Gradient będzie tak jakby maską warstwy dla całego projektu. No i teraz tutaj trzeba też uważnie nad tym pracować. No oczywiście kąt obrotu i tak dalej możemy sobie ustawiać. Tutaj wrócę może do krycia sto procent i jakiś kolorek, żeby było widać różnicę. Ok. No ale co? Nie przykryło mi napisu, tylko cały całą, wszystkie warstwy, które znajdują się poniżej. No i teraz tak, jak chcę mieć ten gradient dla tekstu tylko, to ważne, żeby on był nad tekstem i klikam przycisk Alt i ustawiam tak zwaną maskę odcinania. Ja tu mówię właśnie na to dziedziczenie, że dziedziczę do warstwy poniżej. No i tutaj jak widzę, stworzył mi się jakiś gradient, tak? No tylko nic nie mogę z nim zrobić, nie mogę za wiele na nim podziałać, tak? O, widzimy, przesuwam, nic się nie dzieje, nie mogę go w żaden sposób zedytować. Muszę z powrotem dwa razy tu kliknąć i ewentualnie dopiero no, mogę w taki sposób, tak? No, no okej. Okay. Jeszcze jest jeden sposób na stworzenie gradientu. Może to, tą warstwę usunę, tak. Mamy gradient tutaj w tym pasku, przyborniku, tu gdzie jest wiadro z farbą i tak dalej, i jakieś upuszczanie materiału trzy D. Mamy gradient. No i co? Mam gradient zablokowany. Zablokowany dlaczego? Dlatego, że to jest warstwa edytowalna tekstowa. Żeby na niej działać, muszę ten tekst zrasteryzować. Ja to robię zawsze tak, że robię sobie kopię tego tekstu. Kopię, te, kopię ogólnie, czy tekstu, czy grafiki, czy czegokolwiek innego, możemy wykonać na kilka sposobów. Czyli trzymam Alt, przeciągam tekst, mam kopię. Robię kontrol J, stworzyła mi się kopia i w dół przeciągam, jest. Albo po prostu kontrol C, kontrol V i również mam kopię. Także to jak kto chce zrobić sobie, to już jest jego sprawa, jego dowolność, tak żeby nam po prostu było szybciej. Mi jest szybciej różnie. Raz używam kontrol J, raz używam z Altem. Także tutaj nie ma większego znaczenia. Mam powieloną tą warstwę i tą warstwę dolną sobie wyłączę i warstwę samochód, to jest Ceed, Kia Ceed kopia, tę tekstową, edytowalną, muszę zrasteryzować, czyli prawym przyciskiem na warstwie i robię rasteryzuj tekst. Ten tekst stał się teraz grafiką, tak, czyli elementem rastrowym. I teraz jak kliknę sobie na ten gradient, no to jak widzimy, jak sobie przesunę, a no właśnie, tutaj poszedł po całości, czyli muszę jeszcze zrobić jedną ważną rzecz. Tutaj mam takie coś jak zablokuj przezroczyste piksele. Zaznaczam sobie to i teraz jak namaluję gradient, o, to zobaczcie, maluję tylko ten tekst, tak, odznaczę to, czyli maluję całą warstwę, całą, w całym obszarze roboczym. E, także to jest bardzo ważna opcja, blokuj przezroczyste piksele. No i teraz, jeśli bym chciał mieć e, do przezroczystości, czyli zrobię sobie krycie na zero, I może tak, bo ja już tutaj edytowałem to, to spróbuję sobie zrobić troszkę to inaczej. Czyli tak, chciałbym mieć przezroczyste u góry, albo zrobić tak, jeszcze raz. Yy, może to skopiuję, jeszcze z altem. Zrobimy tak, że odbij w pionie. O, coś takiego i takie odbicie lustrzane dla tego tekstu. To co muszę zrobić? Muszę stworzyć maskę warstwy dla tego odbicia lustrzanego i na masce warstwy narysować tym narzędziem gradient od koloru sto procent czarnego do maksymalnej przezroczystości. I teraz zobaczmy, o tutaj sobie, a tylko mam radialny, muszę wybrać liniowy gradient. Muszę cofnąć zmiany, żeby o, wrócić do początku i teraz spróbujemy sobie, o, widzimy? Kilka razy sobie dopasuję, o, za dużo, o, coś takiego, tak? I mi powstał ładny z gradientu efekt do przezroczystości. Także tutaj, jeśli chcę tak wykonać, polecam używać właśnie maski warstwy plus gradientu od czerni do przezroczystości. Dobra, to to już mamy za sobą. Teraz może skupimy się na tym właśnie ustawianiu tych masek przycinających. Bo to jest bardzo ważna rzecz, która, z którą sobie wiele osób po prostu zauważyłem, że nie radzi. Może tak, skopiujmy, może tą warstwę też wyłączę, skopiujmy sobie ten samochód, czyli no właśnie, teraz robić Alt z Altem czy kontrol J. Ja teraz robię kontrol J, no i chcę mieć po prostu tą warstwę tutaj u dołu, a tą wyłączę, tak? I teraz sobie to pomniejszam proporcjonalnie z Shiftem, tak? Uważamy, żeby nie robić czegoś takiego, żeby nie zniekształcać. Na wszelkich egzaminach e, takie właśnie zniekształcanie proporcji jest e, zabronione, tak? Jak o, zrobiło mi się coś takiego, no to nic nie robię. Escape, wychodzę z trybu edycji i jeszcze raz z Shiftem i też w zależności od wersji programu Photoshopa. Niektóre wersje programu, na niektórych się pracuje z Shiftem, na niektórych bez, także musicie to też wyczuć odpowiednio do wersji waszego programu, tak? Czasami raz z Shiftem, raz bez Shifta. Dobra, i teraz pomniejszam sobie, powiedzmy, ten samochód, albo nie, jeszcze inaczej zrobimy. Może wróćmy do zaznaczenia, także yy, użyję, żeby jak najszybciej zaznaczyć, zaznaczenie temat i wtedy sobie skopiuję te samochody.
Niech mi to się zaznaczy. Tylko oczywiście działam na zaznaczonej warstwie, bo jakbym miał klikniętą inną i zrobiłbym zaznaczenie temat, to mi się ten samochód nie zaznaczy, tak? Trzeba uważać na to. No dobra, i teraz jeszcze zaznaczenie, szybkie zaznaczenie i tutaj muszę dodać to zaznaczenie, o, co dużo, czyli z altem odejmuję. No dobra, niech tak będzie, już nie będę się takie detale wczuwał. No i teraz kontrol J. Powieliła mi się warstwa, ale zobaczmy, co się stało. Same zaznaczenie tej warstwy, tak? Czyli te sobie odznaczę. Teraz z Shiftem elegancko pomniejszę i z Altem teraz szybciej o, skopiuję, żebym miał na przykład cztery samochody. I może samochody nazwę odpowiednio S jeden, S dwa, to jest S cztery, a ten będzie S trzy. OK. I narysujemy sobie jakieś tam, powiedzmy, prostokąciki. Każdy samochód będzie musiał znaleźć się inaczej położony w danym prostokącie, tak? No i teraz jak to zrobić? No i to jest właśnie problem, z którym się często spotykam. Ważne, żeby samochód dany znajdował się bezpośrednio nad warstwą, do której chcemy go przydziedziczyć, czy też wtopić, tak? E, użyć tej maski przycinającej. No dobra, no to teraz tak, mam ten prostokąt, on nazywa się prostokąt trzy, a mam, to jest samochód S dwa, tak? Czyli prostokąt trzy w tym przypadku powinien znaleźć się pod samochodem S dwa, tak? Bo chcę ten samochód wtopić w ten prostokąt. I teraz albo klikając prawym i utwórz maskę przycinającą, on mi się schował ładnie i mogę nadal w obrębie, widzimy, przesuwać sobie tego prostokąta, albo kontrol Z, e, trzymając Alt na klawiaturze i najeżdżając jak pomiędzy jednym a drugim, przydziedziczam tutaj, robię tą maskę e, przycinającą. No dobra, jest tak zrobione. No i teraz zróbmy to dla kolejnych, tak? Czyli samochód S cztery, sprawdzam nazwę warstwy, to jest prostokąt cztery, czyli prostokąt cztery pod S cztery i znowu przycinam. Dalej prostokąt pięć, tu był samochód trzy, czyli tu. I prostokąt dwa pod S jeden i mamy. Dobrze. Teraz kolejna rzecz. Jeśli, e, czyli mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. E, to ja sobie te warstwy wszystkie teraz wyłączę.
I może, może tak jedną włączę, tylko będzie mi potrzebny ten samochód, czyli zwolnię maskę odcinania. To wyłączę. I teraz tak, jeśli będzie w egzaminie napisane, że proszę zeskalować samochód do, nie wiem, szerokości yy, powiedzmy dwustu milimetrów, czy tam, nie wiem, tu, może tutaj dwieście nie, akurat w tym przypadku mam tutaj czterysta czterdzieści, czyli powiedzmy do trzystu milimetrów, no to jak robimy? Klikam na samochód. Najlepiej włączyć sobie te kontrolki przekształceń. Często jest tak, że o, klikamy i nie mam nic. E, mogę skrótem klawiszowym kontrol T e, włączyć sobie tą, te kontrolki przekształceń, czyli klikam kontrol T, one mi się pokazują, ale potem e, jak odkliknę, już ich nie mam, tak? Ja sobie zawsze robię tak, że e, używam tego, mam kontrolki przekształceń włączone e, na stałe i klikam na obwiedni. I teraz ważna rzecz, musi być tutaj ta kłódeczka zablokowana, żeby proporcje szły automatycznie równo, znaczy, żeby proporcje szły razem proporcjonalnie z sobą i szerokość na przykład trzysta milimetrów. Enter. Czyli widzimy, samochód się ładnie ustawił na trzysta milimetrów. No a co się stanie, jak tą kłódkę odznaczę? trzysta milimetrów i zobaczmy, że co się stało? Samochód się spłaszczył, czyli musimy mieć tą kłódeczkę cały czas zablokowaną, żeby wszystko było proporcjonalnie. Tak? A wysokość tworzy się w tym przypadku wynikowa. Dobra, to już mamy ze sobą. To teraz tak, może kolejne narzędzie. Często też pokazuje się podczas egzaminów, żeby użyć czegoś takiego, żeby wzmocnić kontrast lub zwiększyć tony, tak? Jak to wykonać? Możemy też przez różne sposoby to wykonać. Każdy może to interpretować inaczej. Każdy będzie miał zmysł estetyczny też inny. Także tutaj ważne, żebyśmy umieli zastosować jedną z wielu opcji, tak? I możemy to zrobić za pomocą na przykład, nie wiem, chociażby krzywych, czyli zwiększamy, znaczy, no zwiększamy lub zmniejszamy kontrasty nasycenia i tak dalej dla niskich i wysokich tonów, tak? No tutaj może przesadziłem akurat.
O, coś takiego niech będzie. Tak, i już tutaj dokonałem korekcji e, takiej tonalnej tego zdjęcia. No dobra, to jeszcze teraz e, co bym chciał Wam mm, może pokazać. A, też były egzaminy, e, zdarzyły się, dla których należało wykonać obrys, powiedzmy dla jakiegoś tam przedmiotu, tak? Może to być ten samochód. Niech ten obrys sobie będzie. Obrys w tym przypadku do wewnątrz, znaczy do wewnątrz, na zewnątrz nie ma zresztą tutaj różnicy i znaczenia większego. Ok. No i teraz ma być tak zrobione, żeby był tylko obrys, a nie było wnętrza, czyli wypełnienia. No to jak mam ten obrys wykonany, wypełnienie ustawiam na zero, tak? I zostaje mi sam obrys. I w tym odcinku jeszcze Wam może pokażę tylko jedną rzecz, taką, z której zazwyczaj korzystam. Już może włączę sobie tu jakieś warstwy, zrobię coś takiego. No i teraz powiedzmy tak, że mam ileś tych warstw tutaj potworzonych, no ale potrzebuję czasami mieć ten obraz cały scalony, ale jednocześnie zachowane możliwości edycji jego. To co robimy? Klikam na obojętnie którą warstwę i naciskam na klawiaturze skrót, kombinację klawiszy Control, Shift, Alt, E. I teraz zobaczmy, że stworzyła mi się warstwa zawierająca wszystko to, co znajduje się w aktualnie otworzonych, uruchomionych warstwach. Czyli jak sobie teraz oznaczę te, to i tak mam, widzimy tą warstwę, tak? Ctrl Z, mi się włączą te warstwy, odznaczę to, także tak, i widzimy, że stworzyła mi się kopia, tak? Czyli Control, Shift, Alt, E. No dobrze, to w tym odcinku będzie na tyle. Prosiłbym, żebyście sobie to wszystko ładnie przećwiczyli. Jeśli będą pytania, czy też prośby o pokazanie jakichś nowych funkcji, czy, czy też innej obróbki tych zdjęć, bardzo proszę o informację w komentarzach. Dziękuję bardzo i miłej pracy.